Oni mówili, że ja miałem taką łatwość w powiedzeniu wprost tego, co wszyscy myślą, a każdy się boi powiedzieć. I totalnie traktując tego zawodowo, zacząłem robić TikToki, ale to były TikToki na zasadzie naprawdę jakaś tam beka, czy komentarz taki wrzucony na zasadzie takiego, nie wiem, trochę pamiętnika, czy... Znaczy, wiesz co, ja kiedyś zawsze mówiłem, póki nie było internetu, czy nie widziałem jego siły, czy siebie w nim, mówiłem, że kiedyś napiszę książkę, bo ja miałem taką potrzebę, czy tak czułem coś, że fajnie jakbym właśnie te swoje mądrości, czy głupoty, jakkolwiek to zwać, przelał gdzieś tam ludziom to zostawił. I miałem takie poczucie, ale uważałem, że po prostu nie dam sobie rady z internetem, ponieważ mówię, to jest dla mnie zbyt techniczne. No i te TikToki zaczęły się gdzieś klikać, zaczęło coraz bardziej się klikać moje komentarze tych takich rzeczy codziennych, tak, czy jakieś tam, czy polityczne, obyczajowe, to co się działo. No jest skasowane niestety moje konto, to główne na TikToku, które miało tam prawie 500 000, ale gdzieś jeszcze te shorty u mnie są i to było takie komentowanie tych spraw i dużo ludzi jakby w tym momencie też trochę za tym tęskni, bo miałem opinię kilku osób, które gdzieś tam są biznesmenami, poważnymi ludźmi, oni mówili, że ja miałem taką łatwość w powiedzeniu wprost tego, co wszyscy myślą, a każdy się boi powiedzieć. To znaczy, no bo ludzie najczęściej tam, nie wiem, nie mieli słownictwa, żeby to jakoś ubrać coś. Ja miałem jakieś tam takie trafne przemyślenia, które były ich słowami, oni dlatego mnie lubili oglądać. No i to były takie moje początki w tym internecie, tylko że TikTok oczywiście ani nie płacił, ani ja nie miałem oczywiście z racji też na content żadnej współpracy i tego tak nie traktowałem. Dla mnie to był jakiś fan, coraz więcej ludzi zaczęło podchodzić pod zdjęcia, więc tak zaczęło się robić takie wow, ale dalej absolutnie nie traktowałem tego jakby zarobkowo, zawodowo. To zaczęło przynosić profity takie poza, typu właśnie, nie wiem, no ktoś tam na galę mnie zaprosił, czy... bo zostałem zauważany, ale no, absolutnie nie widziałem w tym ani pieniędzy, ani przyszłości, dopóki nie na pewnej imprezie Arkadiusz Tańcula nie powiedział, że kurczę, on myślał o komentary zawsze, a gdzieś tam stała się taka sytuacja, że jakieś wspólne zdjęcie, daliśmy coś i on miał dużo komentarzy, że ten gość, on nawet też mnie nie kojarzył, że coś tam fajnie komentuje na TikToku i mówi to zróbmy to razem. No i chyba tak zaczęła się naprawdę moja kariera w życiu publicznym na YouTubie czy w szeroko pojętych social mediach, taka zawodowa rzecz można, właśnie od tamtej pory, czyli od tych odcinków z Arkiem.